Witajcie moi kochani. Zanim przejdę do sedna tego materiału, kilka wyjaśnień na samym wstępie chciałbym Wam przedstawić. Jeszcze jedna prośba, oglądnijcie w miarę cały materiał, żeby, żeby to zrozumieć, co mam, co wam chcę przekazać. Więc od początku zacząłem kanał, żeby się dzielić z Wami wiedzą i od Was tak samo czerpać wiedzę, bo, bo naprawdę dużo pisaliśmy, du-, dużo pisaliście, dzwoniliście do mnie, co można zrobić inaczej, jak mo-, można zrobić inaczej, także dzięki za to. I w pewnym momencie wpadłem na to pomieszczenie, żeby zrobić jakieś testy i też kilka zrobiłem. I na początku roku miałem mieć takie większe testy, głównie chodzi o, o podłogę, o ten materiał, też tam hejtu troszkę nazbierałem od co po niektórych na temat stosowania kawałków mat, powiedzmy, tak w skrócie. Może jakiś materiał tu się Wam pokażę, o co mi chodzi. I po prostu chciałem zrobić wtedy taką platformę, żeby to przetestować w takich, powiedzmy, laboratoryjnych warunkach. No ale samo, samo zrobienie tego to jest około półtora tysiąca do dwóch tysięcy, no bo to musiałoby być powiedzmy trzy do czterech metrów kwadratowych plus praca, więc no musiałbym dwa miesiące powiedzmy YouTube'a wsadzić w jeden film. No jakby to określić, może nie, że się słabo kalkuluje, ale po prostu no, no na dzień dzisiejszy nie było to sensu. Myślałem, że jakieś wsparcie będzie. Dziękuję wspierającym, ale powiedzmy, że chwilowo dałem sobie z tym spokój i wpadłem na pomysł, żeby robić umywalki. Tam kiedyś wspominałem, yy, osoby, które śledzą kanał, będą wiedzieć, o co chodzi. I nawet jedną już wstępnie zrobiłem. I do tego właśnie kupiłem tą przecinarkę na mokro, że będę, bo tam chciałem takie bardzo wąskie elementy docinać w, w odpływie, yy, odpływ, który miał stos-, był, był, to gdzieś, odpływ, który miał być tam zastosowany właśnie, no, bardzo precyzyjne, wąskie docięcia i wodna by mi się jak najbardziej do tego, do tego była potrzebna. I znów y, czas y, wygrał ze mną, pomimo że jest to zrobiony jakiś element, dałem sobie spokój i dlatego po prostu sprzedałem tą maszynę, bo mi jest na dzień dzisiejszy zbędna. To nie znaczy, że kiedyś nie kupię, to może inną, może tą samą, nie wiem, na dzień dzisiejszy po prostu je, nie, jest mi niepotrzebna. I po tym fakcie wpadłem na pomysł, sklepu. A dlaczego? Milion pytań, jaka tarcza, jakie to, jakie to. Jak coś zacząłem przedstawiać, no to powiedzmy wiadomo, że lokowanie różnie to bywa z tym, a po prostu czym pracuję, tym to chcę sprzedawać. Pokrótce przynajmniej w jakichś y, większych procentach powiedzmy. Y, O co mi chodzi? No nie chodzi mi o te procenty, tylko po prostu jak mam materiał na wiem dziesięć sztuk, no to powiedzmy dziewięć, dziewięć z tego testuję, czyli dziewięćdziesiąt procent to co wam sprzedaję, sam, sam tym pracuję. I teraz do tematu. Otworzyłem sklep, ruszyłem wreszcie. Yy, Powiem wam, że chwilkę mi to zajęło i, i to nie jest tak, że się to zrobi, wierzcie mi. Nie mówiąc o czasie, o pieniądzach, ale wystartowałem i na pierwszy rzut dzisiaj chciałem w tym materiale parę słów o tarczy, otwornice. Ten materiał, na tym się skupię. W następnych materiałach powiedzmy na odpływach, które posiadam, na listwach liniowych i sy syfonach, systemach poziomujących. Oczywiście to, co zacząłem robić, tym robię i uważam, że to jest bardzo dobre, do, uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Yy, tylko nie zrozumcie mnie źle, że jak ktoś pracuje na firmie X, ja na Y i że to reszta to jest... Yy, nie, tak to nie działa. Yy, ja po prostu tym pracuję, tym się dzielę. To nie znaczy, że inna firma, inne materiały są yy, użyte tam przy systemach, przy tarczach są złe. Żeby, żeby to było jasne. I zaczynając od tej pięknej tarczy. Ściąłem na niej kilkadziesiąt metrów. Naprawdę. Yy, Sam Adrian deskę tam, nie wiem, to już dziesiątkach metrów ciął deskę podłogową. Yy, Widzieliście materiały z tą deską na tej inwestycji. Yy, Ja ją wziąłem na drugą inwestycję, docinałem też płytki i teraz przy schodach, powiem szczerze, padła mi. Zobaczcie, jakie jest zużycie tej tarczy. Aczkolwiek nie poddaję się, porozmawiam z gościem, jak ją yy, ożywić, w cudzysłowie. Yy, ale, ale wiem, że to jest warte. Oczywiście sama tarcza bez tego nie będzie cięła, więc kilka wskazówek ma sama ciąć. Nie można na tak zwanego hamca to pchać, powiedzmy, yy, no bo ją trafi yy, i to, to nie ma yy, dwóch zdań. Druga sprawa, starajcie się yy, nie ciąć tysiąc metrów jedną tarczą, yy, źle to powiedziałem, tysiąc metrów tych samych płytek, o, o to mi chodziło. Dobrze tarcza, jak ma raz na jakiś czas inny materiał, oczywiście na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie sprawdzi się to w ceramice. Nie wiem dlaczego, nie idzie po prostu. Niby miękki materiał pali, są inne tarcze tanie, to pójdzie, to nie chce iść, przynajmniej w tych, co ja próbowałem. W gresie, w kilku różnych gresach, oczywiście i na sucho pras-, prasowanych i typowym gresie idzie jak do masła, jakość cięcia bardzo dobra i, i jak brzytewka jest naprawdę, mogę polecić.
Zobaczycie w przyszłości materiały właśnie, yy, jak pracuję po prostu. Druga sprawa, teraz wezmę na tapetę, bo jak, jak już wspomniałem, skończyła mi się na razie. Wezmę tą drugą tarczę, którą mam w sklepie. Widzieliście tą tarczę przy cięciu na wodę. Wezmę ją teraz na sucho. No jest sto dwadzieścia, jest troszkę tańsza od tej sto piętnaście. Zobaczymy, jak się sprawuje. Oczywiście do ceramiki, już wam powiem, która jest, by się nadała. Ta tarcza, ta tarcza yy, nie testowałem, jak będę miał spiek, sprawdzę. Podobno rewelacyjnie idzie do spieku, podobno sprawdzę, jak będę miał okazję. Yy, a do, na przykład do zwykłej ceramiki ta tarcza nie, o, ale jak wziąłem już, to pytaliście się do cięcia na czterdzieści pięć, na przykład do Sigmy, coś pięknego. Polecam. A tu mam tarczę właśnie do, do na przykład do ceramiki sto dwadzieścia pięć, poleci jak nic. Ok, i druga sprawa otwornic. Ostatnio robiłem podłogę taką w kotłowni, gdzie wychodziło właśnie masę rur z podłogi i jest zestaw tutaj za osiemset pięćdziesiąt złotych, którego też używam. Mam go od stycznia i naprawdę mogę go z czystym sumieniem polecić. Z tej samej firmy widzieliście test szóstki, także myślę, że jest ten zestaw godny uwagi. Jeśli natomiast ktoś naprawdę ma do, do wiercenia w jakichś marmurach, granitach, gres oczywiście tak samo, to polecam tego typu otwornicę. Ten cały materiał to jak piła jest. To nie jest, powiedzmy, tylko nasyp. Ten materiał jest cały cierny. To, co widzicie tutaj. Nie wiem, ile tego jest. osiem milimetrów, coś koło tego. Ten materiał jest do zużycia cały. Tylko też kilka, kilka spraw, jak i z piłą. Nie wolno, powiedzmy, przegrzać. I oczywiście obroty nie jedenaście tysięcy, jak w przypadku tych zwykłych otwornic z nasypem, tylko powiedzmy trzy cztery tysiące. Pójdzie naprawdę rewelacyjnie. Wkrótce zrobić jakiś test. Tak powiedzmy, no test. No widzicie, jaka cena jest takiej otwornicy. Zobaczcie, trzysta dwadzieścia złotych tej, tej otwornicy. No więc sam zrobienie, sam test zrobienie to powiedzmy trzysta trzeba wywalić, ale zrobię taki i powiedzmy też będę Ze trzy rodzaje płytek i sprawdzę, ile potrafi wywiercić ta otwornica. No może nie całą zużyję, bo to byłoby bez celu i bezsensowne, ale, ale w dziesiątkach otworów to można liczyć yy, przy wierceniu w gresach. I oczywiście do tego, do obróbki płytek, pady polecam. Yy, to jest normalna rzecz. Myślę, że yy, kto, kto pracuje na padach, wie, że to jest bez, bezcenny sprzęt, czyli po cięciu na sucho, powiedzmy setka, dwusetka najlepiej zrobi yy, naprawdę jak oryginał rancik. Pięćdziesiątkę też używam, bo na przykład coś mi się tam powiedzmy ten pół milimetra nie pasuje, gdzieś różnie to bywa i tą pięćdziesiątką to pół milimetra, ten milimetr naprawdę idzie pięknie wyszlifować, jeśli tam coś gdzieś, gdzieś nie pasuje. To tyle. Dla dziesięciu osób pierwszych, które zrobią u mnie zakupy, pięć kubków, jeszcze z poprzednim moim logo, myślę, że pamiętacie, pięć kubków i pięć padów do, do szlifowania, to czyli pięć, dziesięć pierwszych osób dostanie pięć kubków i pięć tarcz losowo, albo piszcie, to już wedle uznania. Jak nie będziecie pisać, to po prostu dorzucę pięć, dziesięciu osobom, dziesięciu osobom yy, z mojego sklepu, żebyście nie zrozumieli nieźle, nie z materiału tego, tylko osób kupujących w moim sklepie. Yy, I teraz kolejna sprawa, chciałbym też yy, od Was usłyszeć, żebyście mi napisali, w jakim kierunku iść, bo też chcę jakieś maszyny, powiedzmy, nabyć w niedługim czasie. Jak wy to widzicie? Bo ja się waszymi opiniami, opiniami kieruję, nie jestem jakimś filozofem i w glazurnictwie, i na YouTube, i tak samo w narzędziach. Czym pracuję, to wiem i na ten temat się wypowiadam. I tak samo chciałbym po prostu iść w tym kierunku z maszynami, czyli na sucho, ewentualnie na mokro. Piszcie, co byście widzieli, co byście chcieli. Oczywiście, wracając do tarcz, jeśli na przykład chcecie dwieście pięćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt do cięcia na mokro, bo to tak samo dajcie znać, na drugi dzień macie ją na sklepie, to nie ma problemu. Cena adekwatna do innych, a jakość bezdyskusyjna. Nie twierdzę, że inne są złe. Kolejny raz. To w zasadzie tyle. Zapraszam na kolejne materiały. Tak jak powiedziałem, wypowiem się na temat jeszcze raz systemu, co ja posiadam. Nie mam całego systemu Twist Level, bo pewne rzeczy moim zdaniem jako dla mnie glazurnika są może niezbędne, ale, no ale tak pokrótce, na przykład dwa milimetry prostego i teraz kładę podłogę na trzy milimetry powiedzmy i elegancko się sprawdza, więc nie mieszam, tylko kupiłem większą ilość dwójek i po prostu mi wystarcza do i na ścianę, i na podłogę, więc to chciałem tak w skrócie że nie mam wszystkiego, bo to jest niepotrzebne. Tak samo z tarczami. Otwornice oczywiście tego typu pojawią się na sztuki, no bo nie każdemu jest potrzebny cały zestaw, tylko na przykład też yy, powiedzmy, że rzadziej się używa yy, na przykład w łazience sześćdziesiąt osiem, a częściej na przykład trzydzieści, no bo logiczne, że tych otworów jest więcej. Po drugie nasypu licząc jest mniej, więc też się wcześniej zużyje, więc reasumując tak po prostu na sztuki też będzie. I tak jak jeszcze raz yy, powtórzę, dajcie znać, co byście chcieli widzieć w moim sklepie. I tyle. Myślę, że yy, wielu, wielu z Was przyjmie ten materiał dobrze. Yy, dziewięćdziesiąt osiem procent w ogóle mój kanał ocenia dobrze, więc resztę trudno. Yy, Nie jest moim celem i zadaniem dogodzenie za przeproszeniem wszystkich, wszystkim. Po prostu te, ci, co rozumieją, no to, no to dzięki. Ci, co nie zrozumieją, starajcie się mnie zrozumieć. A do, do, do mojego pomysłu z tą podłogą pewnie wrócę. No tylko, no, no powiem tak brutalnie, kasa. No, no bądźmy poważni, dwa tysiące plus oczywiście praca. No bo to jest, jak mi zrobi całą konstrukcję do rozrywania, bo to na tym rzecz będzie polegała. Ja muszę wydać jeszcze na beton, bo to musi być odzwierciedlenie po prostu podłogi, tak? Musi być beton, musi wyschnąć gdzieś, to muszę trzymać, położyć płytki na macie i rozciągnąć później ten milimetr, co się stanie. Przyszłość. To tyle. Dajcie znać, dajcie łapkę w górę, dajcie innym znać, że coś takiego powstało. I tyle. Cześć.